Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o subskrybowanie i polubienia mojego kanału. Dziękuję także za wszystkie komentarze. Pomaga mi to budować zasięgi moich nagrań. Tym razem zaczniemy od końca, czyli od Ewangelii. Na dwudziestą trzecią niedzielę zwykłą czytamy trudny fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to fragment czternastego rozdziału. Sytuacja, o której pisze święty Łukasz, rozgrywa się w czasie drogi Pana Jezusa do Jerozolimy. Chrystus stawia wszystkim swoim uczniom, a nie tylko dwunastu apostołom, bardzo twarde, wręcz szokujące wymaganie. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swojego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Jak to rozumieć? W ramach szukania odpowiedzi zachęcam najpierw do otwarcia Księgi Wyjścia. Chodzi o Księgę Wyjścia, rozdział trzydziesty drugi, wiersze od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego. Czytamy tam, co się stało, kiedy Mojżesz został posłany przez Boga z góry Horeb, żeby zrobić porządek z ludem, który zdradził Boga, sporządzając sobie złotego cielca. Mojżesz gromadzi wokół siebie wówczas tych, którzy nie oddali czci złotemu cielcowi. Byli to Lewici. Następnie nakazuje im: tak mówi Pan Bóg Izraela, każdy z was niech przypasze miecz do boku. Przejdźcie tam i z powrotem od jednej bramy w obozie do drugiej i zabijajcie. Kto swego brata, kto swego przyjaciela, kto swego krewnego. Synowie Lewiego uczynili według rozkazu Mojżesza i zabito w tym dniu około trzech tysięcy mężów. Mojżesz powiedział wówczas do nich: poświęciliście ręce dla Pana, ponieważ każdy z was był przeciw swojemu synowi, przeciw swojemu bratu. Oby Pan użyczył wam dzisiaj błogosławieństwa. Trudne słowa. Ale od początku ten radykalizm był wpisany w religię Izraela. Ojciec i matka mieli na przykład obowiązek wydać na śmierć swojego syna lub córkę, jeśli ten sprzeniewierzył się Bogu. Chrystus odwołuje się właśnie do tej mentalności.
Druga uwaga a propos Ewangelii na tę niedzielę dotyczy tego, że w żydowskim sposobie mówienia nienawidzić to było przeciwstawieństwo, przeciwstawne słowo wobec słowa kochać. I oznaczało wówczas kochać o wiele mniej. W tym duchu na przykład Lea, starsza żona Jakuba, skarży się, że jest mniej kochana przez swojego męża, dosłownie nienawidzona w porównaniu do swojej młodszej siostry i zarazem młodszej żony Jakuba, czyli Racheli. W tym samym duchu mówi Chrystus: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. I wreszcie ostatnia sprawa. Co jest dla Żyda szczytem nienawiści? Otóż szczytem nienawiści dla Żyda wcale nie jest zabójstwo. Szczytem nienawiści jest zapomnienie. Chrystus od tych, którzy całkowicie chcą pójść za Nim, oczekuje zapomnienia o swoich najbliższych. Pamiętamy, co powiedział człowiekowi, który chciał pójść za Nim, ale najpierw chciał pójść i pożegnać się ze swoim ojcem i matką? Pan Jezus odpowiedział wówczas: ktokolwiek rękę przykłada do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Czyli Królestwo Boże nie jest dla mamin synków. Zaznaczę, że w podobny sposób zachował się także Eliasz wobec Elizeusza, kiedy go powoływał, a Elizeusz chciał pójść i pożegnać się ze swoimi rodzicami. Mamy o tym napisane w Księdze Królewskiej, Pierwsza Królewska, rozdział dziewiętnasty. Bóg od tych, których powołuje, oczekuje radykalnych decyzji. Nie zabójstwa czy jakiegoś innego skrzywdzenia swoich najbliższych, ale oczekuje postawienia Boga ponad wszystko. Nawet jeśli oznaczałoby to zerwanie relacji rodzinnych. Dodam, że do dzisiaj Żydzi nawet nie wymawiają imienia tych, którzy na przykład porzucają judaizm rabiniczny na rzecz chrześcijaństwa. Uznają ich bowiem za zmarłych w niesławie, choćby oni dalej żyli. Wybór Chrystusa też musi być wyborem radykalnym. Radykalizm tego wyboru dodatkowo podkreśla stwierdzenie Chrystusa, które dzisiaj nazwano by wykluczającym. Pan Jezus mówi: kto nie dźwiga swojego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem.
Wielu próbuje interpretować te słowa w sposób symboliczny, tłumacząc, że tutaj chodzi o taki krzyż codziennych obowiązków i tak dalej. Napisałem o tym artykuł, który będzie opublikowany w Idziemy z datą czternastego września na święto Podwyższenia Krzyża. Nie będę więc powtarzał tego w nagraniu, żeby nie przedłużać. Zapraszam do przeczytania całego artykułu. Tytuł artykułu mówi sam za siebie: Krzyż to nie symbol. Wobec tak kategorycznych wymagań Pan Jezus każe się porządnie zastanowić, czy stać nas na to, żeby pójść za Nim. Taki sens ma przypowieść o kimś, kto zaczyna budować wieżę, choć nie ma na jej wykończenie i naraża się na śmieszność. Oraz przypowieść o królu, który przed stawieniem czoła swojemu przeciwnikowi musi obliczyć, czy ma do tego wystarczające siły. Trzeba bowiem wiedzieć, że szatan, który jest przeciwnikiem Chrystusa i naszym, nie oszczędzi nas, jeśli dostrzeże w nas jakąkolwiek słabość, niekonsekwencję czy wahanie. Wiedzą o tym doskonale egzorcyści, jak bardzo diabeł jest bezlitosny, jak używa wszelkich metod i jak nie bierze jeńców. Dlatego Pan Jezus nie mami nas łatwym zwycięstwem. Przeciwnie, ostrzega, że ten, kto chce pójść za Nim, musi być gotowy na wszystko. Na utratę mienia, na utratę dobrego imienia, na utratę rodziny, przyjaciół, a nawet na utratę życia. Bez gotowości na wszystko diabeł na pewno znajdzie sposób, żeby nas pokonać. Wobec tak trudnych wymagań można by powtórzyć zastrzeżenia, które mieli apostołowie, kiedy pytali Pana Jezusa o możliwość zbawienia, o sens małżeństwa i bezżenności i o wiele innych spraw. Słyszeli wtedy odpowiedź, że zrozumieć to może tylko ten, komu jest to dane. Tę prawdę podkreśla pierwsze czytanie z Księgi Mądrości, fragment dziewiątego rozdziału. Księga ta kiedyś była przypisywana królowi Salomonowi. Cały rozdział dziewiąty tej księgi, którego fragment czytamy właśnie jako pierwsze czytanie, jest rozwinięciem wspaniałej modlitwy Salomona o mądrość. Tylko jest tu znacznie to rozszerzone. Ta modlitwa o mądrość w oryginale jest zawarta w pierwszej Księdze Królewskiej w trzecim rozdziale. Natomiast to, co czytamy, wyraża przekonanie, bo to jest zakończenie tej modlitwy, że prawdziwa mądrość pochodzi tylko od Boga. To On daje zrozumienie trudnych spraw, których po ludzku zrozumieć się nie da. Żeby pojąć Boże wymagania i zamiary wobec nas, potrzeba nam światła Ducha Świętego, potrzeba nam Bożej mądrości.
Śpiewając psalm responsoryjny, jest to psalm dziewięćdziesiąty, z refrenem Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką, rozważamy prawdę, że człowiek w swojej wielorakiej słabości zawsze może liczyć na Bożą pomoc. Trzeba by jeszcze powiedzieć coś o drugim czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Filemona, ale to już może innym razem, żeby nie przedłużać. Życzę dobrej niedzieli i otwarcia się na światło Ducha Świętego. Niech On dopomoże nam zrozumieć Boże zamiary wobec nas i przyjąć Boże wymagania. Dziękuję, szczęść Boże, dobrej niedzieli.